Dobry wieczór, kochani. Dobrze, jak ktoś by tutaj trafił pierwszy raz jakimś cudem, to ja się nazywam Ewelina Stępnicka i my teraz jesteśmy w trakcie darmowego projektu, który się nazywa Napełnianie studni. I mieliśmy na ostatniej lekcji myśli i w tym tygodniu robimy sobie takie ciszacje wieczorami, czyli siedzimy przez dziesięć minut w ciszy i po prostu, a tak naprawdę aż zatrzymujemy się dla swoich myśli i uczuć z takim uszanowaniem każdej z nich, bez walki, bez próby zmiany. My nazywamy to ciszacją, to jest taka medytacja, jak to się u nas mówi potocznie, bez marchewki w dupie. <laughs> Czyli a, możemy siedzieć jak chcemy, możemy stać, możemy leżeć, możemy oddychać jak chcemy, możemy być ubrani jak chcemy, możemy mieć tyle myśli i emocji, ile chcemy. Więc będzie gong, dziesięć minut ciszy, cokolwiek przychodzi mile widziane i później znowu gong. Cisza może być przerywana występami Simby, która jest tego znana, ale wygląda... Ja nie wiem, czy ona nas nabiera, słuchajcie. To co, idziemy w to. dziesięć minut, kochani. <laughs> Poczekajcie, kochani, musimy od nowa zacząć. <laughs> Simba, nie wierzę. <laughs> Przepraszam. No po prostu nie mogę z nią. No ale widzieliście to, jak ona... Ja, Simba, no patrzcie na nią teraz. Patrzcie. Ona się teraz zaczyna myć. No nie ma... Simba. Ja nie mogę normalnie z nią. Nie wierzę po prostu w to. Nie wierzę. Patrzcie. Simba, o, o co tobie chodzi? No nie rozumiem tego fenomenu.
No i ona myje się, dalej się myje, no. Ona, to jest, to jest tak jak wiecie, jak ci, co biegną na tych bieżniach, <laughs> co jest ten taki pistolet wystrzela i oni start biegną, to ona na tego gonga, to u niej jest jakiś start, po prostu, że ona się, jak budzik dla nas może to jest, ja nie wiem. Jak my teraz mamy iść medytować? Ja takie ładne wprowadzenie zrobiłam. Takie po prostu tu my już łzy w oczach mieliśmy. A ty co? Tylko nie ogon, tylko nie ogon, bo ogon jest najgłośniejszy, Buba. Czekajcie, kochani, muszę się... <laughs> Ale słuchajcie, to było po prostu jak w zegareczku. Rozum, wy, wy nie widzieliście tego, ja tylko... Ona po prostu się poderwała, jak tylko tego gonga usłyszała. A widzieliście, jak spała. I ona, i jednorożec. Spali. Czekajcie, przepraszam. A takie wprowadzenie było, ja tutaj atmosferkę nam zrobiłam, wszystko. No co, co patrzysz taka? Dobra, próbujemy jeszcze raz. Naprawdę. O, ja, to jest też, ja nie wiem, trzeba jakiegoś gonga zmienić, bo ty masz tą reakcję na ten gong taki. No kładź się, lay down, lay down. Nie, nie, lay down. Nie ekscytuj się tu. No. Dobra, kochani, ona będzie naszym, no wszystkie części mile widziane, Simbusi, ty też mile widziana. Ona znowu się zaczyna myć. No nie wierzę po prostu. To jest fenomen. Simbusi, teraz, teraz łapeczki myjesz, tak? Teraz. Śpi. Lay down, bubi. Dobra, próbujemy, kochani. Drugi raz. No, lay down. Lay down. O, tak właśnie na jednorożec. O, tak o, jak słodziakowo leżysz. Dobra, kochani. A to nam też się przydało, nie? To nam się przydało. Ale się nie spodziewałam. <laughs> Kompletnie. Dobra.
Jak tam, kochani, wam minęło? Dzisiaj mi bardzo szybciutko. Ojejku, ja tego potrzebowałam naprawdę dzisiaj. Dziękuję za dziś, kochani. Super było, naprawdę super. No i Simba nam pomogła, naprawdę. Taki prezencik nam zafundowała. Buziale, kochani.